Cześć kochani, witam wszystkich z Podznaku Wagi w dzisiejszym czytaniu, czytaniu na grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie rozpoczniemy sobie od rozkładu ogólnego. Później przejdziemy do rozkładu na miłość dla singli, następnie zrobimy sobie rozkład na miłość dla osób w związkach, później będzie rozkład mm, na karierę, finanse i tym podobne, a na samym końcu zrobimy sobie rozkład na ducha, na emocje, na to, jak będziecie przeżywać ten właśnie miesiąc, jakim jest grudzień, w gruncie rzeczy końcówka roku. A z okazji tego, że końcówka roku, to, moi drodzy, otwieram czytania na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, czytania prywatne. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, co może Wam się przytrafić, jak będzie wyglądał Wasz właśnie rok dwa tysiące dwudziesty drugi, no to dawajcie znać, piszcie maile albo, albo piszcie do mnie, kontaktujcie się ze mną przez Instagrama. E, tak to wygląda. No moi drodzy, nie przedłużając, zaczynajmy i przejdziemy sobie właśnie do rozkładu ogólnego. No i mamy pierwszą kartę. Um, I naszą pierwszą kartą jest śmierć. Śmierć w pozycji odwróconej. Jest to karta Skorpiona. Um, tutaj myślę, że możecie e, stronić od nowych rzeczy, nie do końca jesteście gotowi na zmiany, nie do końca chcecie po prostu jakiekolwiek zmiany wprowadzać w swoje życie. Trochę się tego boicie, możliwe, że na czymś się przejechaliście, przejechałyście, e, no i jesteście przywiązani do tego, jak wygląda wasze życie w tej chwili, teraz, e, dlatego trochę Macie, macie stracha właśnie przed wprowadzeniem, wprowadzaniem jakichkolwiek e, zmian. Mm, tak samo jak z ich akceptowaniem, no bo niektóre rzeczy, niektóre zmiany dzieją się tak samoistnie, tak samoczynnie, no i Wy nie do końca jesteście po prostu gotowi na to, żeby te zmiany się, e, się u Was mm, znalazły, e, czy tam ziściły. E, Myślę, że jesteście przywiązani też do, do jakichś sytuacji z przeszłości, do osób z przeszłości. Jeżeli gdzieś tam z tyłu głowy wiecie, że jakaś osoba jest dla Was toksyczna, to i tak w jakiś sposób z nią, mm, z nią dalej utrzymujecie kontakt, nie chcecie tego przerwać, no bo po prostu boicie się wprowadzenia jakiejkolwiek zmiany w grudniu. Dobra, zobaczmy, jaką mamy drugą kartę. I tutaj mamy dziewiątkę mieczy, dziewiątkę mieczy odwróconą. Więc to już ta karta mówi nam o tym, że powoli się, że tak powiem, e, uleczamy, tak powoli, mm, powoli jesteśmy w stanie właśnie zakończyć pewien etap, zakończyć e, czas cierpienia. Myślę, że ta śmierć z, właśnie z tą dziewiątką nam tutaj fajnie współgra, bo jest ten strach, ale dziewiątka nam pokazuje, że ten strach można właśnie przezwyciężyć. Mm, po, poczekać, aż naprawdę życie Wam nam się faktycznie zmieni i ulepszy. Więc to jest no warto, warto po prostu czekać na te zmiany, nawet jeżeli się ich boimy, To dajmy im szansę po prostu, żeby, żeby pokazały nam, jak bardzo są kluczowe i jak wiele mogą zmienić na lepsze właśnie w naszym, w naszym życiu. Myślę, że tutaj siła akceptacji z tą dziewiątką e, mieczy może, być, może mieć wielkie znaczenie. Pod tym względem, że, e, że no, jak już zaakceptujemy coś, mm, to jest nam łatwiej to po prostu w jakiś sposób wyleczyć i łatwiej jest nam może nie to, że zapomnieć, ale, ale po prostu Mm, wybaczyć. O, może w ten sposób. No ale zobaczmy, jaką mamy ostatnią kartę w naszym tutaj rozkładzie ogólnym. I mamy, mamy dziewiątkę pentakli, czyli bardzo fajną kartę, która już nam daje trochę stabilizacji, trochę takiego właśnie balansu. Myślę, że też dużo, dużo spokoju w pewnym momencie uzyskacie. Myślę, że to jest ten, um, tu możemy to czytanie właśnie podzielić grudzień w jakiś sposób na trzy, bo mamy początek grudnia może być pod znakiem śmierci, potem troszkę już jest lepiej z tą dziewiątką odwróconą, a na sam koniec mamy już naprawdę fantastyczny, mm, fantastyczny czas. Więc tutaj naprawdę będziecie się cieszyć z tego, jak życie, jak wasze życie się faktycznie potoczyło. Mimo różnych właśnie sytuacji, które były dla Was no, bolesne i, i nieprzyjemne, myślę, że w pewnym momencie mm, je docenicie po prostu po tym, jak je zaakceptujecie, zobaczycie, że, no, że to musiało się wydarzyć, y, aby inne fantastyczne rzeczy Wam się mogły właśnie później przydarzać, przydarzyć. E, Więc myślę, że to naprawdę wygląda bardzo, bardzo przyjemnie i myślę, że też uzyskacie jakąś taką satysfakcję z tego wszystkiego. Będziecie w końcu usatysfakcjonowani, że daliście radę przejść przez taki dość burzliwy, dość ciężki okres. E, Mieliście różne fazy, tak? Od, od gniewu, po, po też strach tą, przed tą zmianą, tak? Po trochę takie depresyjne momenty, które powoli zaczęliście leczyć. No i teraz wychodzicie na prostą z tą dziewiątką tutaj naszych pentakli. No wygląda to naprawdę fajnie, e, widzę tu duży progres, więc no będziecie się, będziecie się powoli uleczać z poprzednich starych ran. No tak to widzę, moje drogie wagi. E, I lecimy teraz do następnego rozkładu, czyli rozkładu dla singli. No i witam wszystkie single z podznaku wagi. Zobaczmy, co grudzień przyniesie dla Was, moi drodzy. Mhm. Mamy, mamy dwójkę mieczy, tak od razu, jeżeli chodzi o właśnie e, miłość. Mm, tutaj powiem Wam, że e, myślę, że trochę się boicie, tak samo jak było w czytaniu ogólnym, właśnie tego zranienia. Czujecie, że Wasze serce tutaj wisi na takim włosku trochę i każda sytuacja, która może wyniknąć, jakakolwiek romantyczna sytuacja, która może się zadziać u Was w życiu, generalnie jest trochę taka spisana od razu przez Was na straty. E, od razu widzicie ją w takich ciemnych, nieprzyjemnych okularach. Mm, to znaczy, z jednej strony to jest dobrze, bo jesteście ostrożni, ale z drugiej strony jesteście zbyt ostrożni i po prostu nie podejmujecie żadnego ryzyka, jeżeli chodzi o właśnie miłość. Myślę, że każdego trochę możecie wrzucać do jednego wora.
Zakładać, że o nie, ta osoba pewnie, pewnie nie wiem, ma kogoś, albo pewnie jest niedojrzała, albo pewnie coś ukrywa, pewnie no po prostu zawsze jakaś wymówka u Was się w głowie mm, może pojawić. No ja się nie dziwię w jakiś sposób, no bo możliwe, że Możliwe, że po prostu gdzieś w przeszłości zostaliście zranieni i nie chcecie się po raz, po raz kolejny oparzyć, ale no uważałabym na to po prostu, żeby, żeby czasami jednak otworzyć swoje serce, chociaż odrobinę, tak aby pokazać, że, mm, no, że, no, że jednak chcecie, tak? No bo nikt się nie domyśli tego, że wy, wy chcecie być w jakimś związku, skoro będziecie budować wokół siebie taki przeogromny mur e, i będziecie właśnie skupiać się na, no, na tym, aby jak najbardziej ochronić swoje serce, ale nie wychodząc w żaden, w żaden sposób po prostu na, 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 że tak powiem, pole miłości. I dodatkowo dwójka może też symbolizować, że jakieś dwie osoby mogą się u Was pojawić, ale pamiętajcie o tym, że mm, warto jednak skupić się na jednym, na, na jednej osobie. Można oczywiście porandkować, można się pospotykać, ale jeżeli już przyjdzie to co do czego, no to pamiętajcie o tym, żeby, żeby nie grać aż za bardzo na dwa fronty, prawda? E, dobra, zobaczmy, jaką mamy drugą kartę dla Was, moje kochane wagi. E, I mamy tutaj kartę śmierci. E, śmierć się pojawiła też, e, też w rozkładzie ogólnym, więc to jest podobna energia, więc ta energia skorpiona nam się gdzieś przewija. E, no i myślę, że bardzo podobne przesłanie generalnie, bo warto, warto zmienić swoje postrzeganie świata, warto pos- zmienić, e, zmienić w jakiś sposób e, swoje swoje przyzwyczajenia, albo postarać się chociaż je w jakiś sposób pozmieniać i, i, i po prostu, żeby, żeby faktycznie Wam było lżej no, randkować i spotykać się z nowymi ludźmi. Także no tak to widzę. I myślę, że w momencie, kiedy faktycznie zmienicie to i kiedy wprowadzicie te zmiany i wprowadzicie zmiany na lepsze i będziecie chcieli nad tym pracować, to myślę, że bardzo łatwo przyciągniecie to właśnie, czego pragniecie. Jeżeli wyjdziecie trochę z tej swojej strefy komfortu, nie będziecie bać się aż tak bardzo zaryzykować, to w tym momencie nagle zobaczycie, że, że wokół jest, jest grono fantastycznych ludzi, grono fantastycznych osób, które generalnie czekają na to, że Wy w końcu otworzycie swoje serce, otworzycie swoje, swojego ducha, intuicję, umysł właśnie na nich. Mm, więc to jest tylko kwestia tego, czy Wy po prostu już dojrzeliście do tego, żeby otworzyć się na, na nową relację, bo z tego, co widzę, no to mogli, mogliście przejść jakąś dość traumatyczną relację, dość burzliwą relację i no na razie nie jesteście Możecie jeszcze nie być gotowi po prostu na wprowadzanie aż takich radykalnych zmian. Na razie chcecie grać na bezpiecznie, tylko że no, granie na bezpiecznie e, na dłuższą metę jest dość niebezpieczne. Niebezpieczne, no, tak to widzę. E, dobra, zobaczmy, jaka jest ostatnia karta tutaj dla Was, moje single. No i mamy głupca, no o tym mówię właśnie, że czasami trzeba troszkę tej spontaniczności, troszkę właśnie się zrelaksować, trochę dać się ponieść. To nie jest tak, że Wy musicie e, w jakiś taki konkretny sposób poznać partnera, partnerkę i zrobić wszystko właśnie w tak po, po tradycyjnemu, tak? W jak najbardziej oklepany sposób. Nie. Wy potrzebujecie czegoś lekkiego. Możliwe, że nawet jakiś romans mały Wam się gdzieś gdzieś po drodze trafi i możliwe, że z tego będziecie chcieli skorzystać. No ale generalnie warto spróbować czegoś całkowicie nowego i wyjść z tej swojej strefy komfortu, przejść jakąś zmianę, w, w, nawet może nie to, że zmusić się do tej zmiany, ale jeżeli jest, już jesteście gotowi, to, to może odrobinę się zmusić chociaż do tego właśnie. A myślę, że będziecie bardzo, bardzo podekscytowani, bo głupiec jest taką podekscytowaną kartą. I myślę, że to w Was tchnie takie nowe życie. Właśnie to wychodzenie, to spotykanie się z ludźmi, to może poznawanie ludzi. No teraz jest to w dzisiejszych czasach nie jest tak prosto, ale jest tyle portalów, mm, portali chyba, nie? E, randkowych, czy to jakieś Tindery, czy to jakieś inne sprawy, a więc naprawdę jest gdzie tych ludzi poznawać. To tylko kwestia tego, czy Wy... Czy Wy jesteście gotowi, czy to jest Wasz sposób na poznawanie ludzi, ale no warto wyjść po prostu ze swojej jakiejś takiej strefy komfortu i spróbować tej lekkości, bo ta lekkość jak najbardziej będzie Wam po prostu w tym miesiącu potrzebna. Właśnie taka, mm, no, no fantastyczna jest ta lekkość, tak? To jest coś takiego, jakbyście się unosili parę centymetrów nad, nad ziemią. No. Tego Wam życzę, moje drogie wagi. Szczególnie, że jesteście znakiem powietrznym, nie? E, dobra, lecimy dalej i lecimy do rozkładu dla osób w związkach. Więc witam wagi w związkach. Zobaczmy, moje drogie, co ciekawego u Was. No i mamy pierwszą kartę, a pierwszą kartą jest Księżyc. No to jest ciekawa karta pod tym względem, że ona zawsze pokazuje jakąś taką dualność. E, zobaczcie tutaj, że też te, to, ten kot i to odbicie tego kota jest też takie, mm, no trochę krzywe zwierciadło, tak? No bo, bo w jakimś, w jakimś stopniu no ten kot jest zdecydowanie większy w, w odbiciu niż faktycznie w takim, w takiej naszej, no, takim normalnym życiu. No i myślę, że tutaj może to, to świadczyć o takim lekkim przekłamaniu, możliwe, że mm, nawet nie to, że przekłamaniu, bo ja nie do końca czuję tutaj kłamstwa, ale raczej czuję tutaj coś w stylu ach, niepowiedzenia prawdy. Mm, albo niedopowiedzenia czegoś. I myślę, że to może być coś z przeszłości, co się gdzieś za nami ciągnie w tej relacji. Możliwe, że z jednej relacji bardzo szybko przeszliśmy do kolejnej i nie zdążyliśmy jeszcze wyleczyć naszych starych ran.
A to jest jak najbardziej potrzebne, tak? Bo, no bo później udajemy, że wszystko jest okej, ale gdzieś ta stara relacja, jakieś stare em, nasze fobie, jakieś stare nasze zachowania mogą wychodzić, a to tylko i wyłącznie dlatego, że wy, mm, no, wy jeszcze się z tego do końca nie wylizaliście, mm, więc y, nad tym trzeba popracować też i możliwe, że y, jeżeli już, je, jeżeli jesteście w jakimś związku, związku no, niedawnym, tak, który się wydarzył jakoś ostatnio, no to warto to szybko przeanalizować i dokładnie przede wszystkim przeanalizować, tak aby, mm, aby nie było później jakichś niespodzianek. Warto jest przedyskutować pewne sytuacje, ale tak samo w związkach z wieloletnim stażem, tak? Jeżeli mamy jakieś niewyjaśnione sytuacje, warto jest właśnie przedyskutować tę sytuację ze swoim partnerem bądź partnerką. Mm, uważać na słowa, to też jest bardzo ważne. I, i na gesty, ale być właśnie w tym wszystkim jak najbardziej szczerymi, tak? Więc pamiętajcie o tym, bo to jest niesamowicie po prostu ważne. Dodatkowo, jeżeli mówimy o księżycu, mówimy tutaj o energii ryb, więc możecie mieć do czynienia z osobą z podznaku ryb. I zobaczmy, jaką mamy drugą kartę i mamy tutaj pustelnika, więc też mamy wielkie arkana. Mm, to jest energia panny. Mm, i tu znowu jest dziewiątka. W pierwszym rozkładzie była dziewiątka i były dwie dziewiątki, więc mm, zwróciłabym na to też jakąś uwagę. No popatrzcie, tutaj mamy pustelnika, więc też zbieranie tej swojej wewnętrznej wiedzy, ale dodatkowo pustelnik bardzo często już w czytaniu na miłość może symbolizować właśnie jakąś relację, jakiś związek, który w, jakby wyniknął z dłuższej znajomości, możliwe, że nawet z przyjaźni. No i Wy na początku właśnie myślę, że część z Was się w ogóle przyjaźniła, się no, ze sobą w jakiś sposób bardzo, bardzo dobrze znała, kontaktowała i później też to po prostu ewoluowało w związek. Um, ale pamiętajcie o tym, że właśnie ta szczerość i ze sobą samym, i ze swoim partnerem, partnerką jest bardzo, bardzo ważna. E, a myślę, że przyjaźń właśnie na tym polega, że właśnie możecie sobie wszystko powiedzieć. Więc jeżeli jakiekolwiek dziwne myśli gdzieś w Waszej głowie zakwitły, albo mieliście jakieś wahania, rozterki, to naprawdę taka siła komunikacji jest tutaj no, no przeogromna. Nie zapominajcie o tym, żeby właśnie się ze swoim partnerem, partnerką komunikować. No bo bez tego to nic silnego e, po prostu możecie nie, nie uświadczyć, nie, nie, e, nie zbudować. O, może tak. Zobaczmy, co, co kryje ostatnia karta. No i mamy dziewiątkę, e, przepraszam, dziewiątkę. Dlaczego dziewiątkę? Ojej, ósemkę różdżek. No i to jest bardzo też komunikacyjna karta. To jest karta po prostu takiego trochę momentami wylania wszystkiego, od razu wypowiedzenia wszystkiego bardzo szybko. E, no ale generalnie bym polecała troszkę zwolnić, żeby to nie było, że tak powiem, chlapanie językiem cały czas. Ale generalnie no to wygląda naprawdę okej. Pod tym względem, że jak ze sobą się podzielicie swoimi e, właśnie problemami, rozterkami i tak dalej, To myślę, że Wasz związek nabierze tempa, was, wasz związek, e, poczujecie taki trochę wielki ciężar spadający z, z barków Waszego związku, Waszej relacji, a dodatkowo właśnie będzie duży progres, będzie duży postęp w tym związku, będziecie czuli się ze sobą bardziej połączeni, bardziej właśnie z tym tutaj wisie-, pustelnikiem, bardziej zsynchronizowani, bardziej wyciszeni też, ale pamiętajcie przede wszystkim o tym, żeby faktycznie się ze sobą komunikować, ze sobą rozmawiać i przede wszystkim się wzajemnie słuchać, słuchać swoich potrzeb, słuchać tego, co nam chce druga osoba przekazać. Dobrze, kochani, dziękuję wszystkim osobom w związkach z podznaku wagi i lecimy do kolejnego czytania, mianowicie czytania na pracę, finanse, karierę na grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tak więc witajcie moje wagi w czytaniu na grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jeżeli chodzi o Waszą pracę, finanse, karierę, tą strefę bardziej pieniężną, tak? Zobaczmy, jakie mamy karty. I mamy pierwszą kartę i mamy znowu energię Skorpiona, mamy kartę wieży. No to tak porządnie. Bardzo możliwe, że jakieś nieoczekiwane zmiany, nieoczekiwane po prostu przez Was sytuacje, które wynikną właśnie w strefie finansowej. E, bardzo możliwe, że tutaj no, uważajcie po prostu na to, gdzie pracujecie, nie zróbcie jakiejś głupoty, możecie stracić pracę, albo może, możliwe nawet, że, że z dnia na dzień to Wy z tej pracy będziecie chcieli odejść, ale uważajcie na to bardzo, bardzo pod tym względem, że to może później, później spowodować jakąś taką Waszą niestabilność mm, finansową e, i możecie po prostu być jeszcze bardziej zestresowani, jeszcze bardziej e, właśnie w taki negatywny sposób mm, e, nastawieni do, do wszystkiego. Myślę, że tutaj mogą pojawić się właśnie, tak jak Wam mówiłam, dość niespodziewane zmiany, ale pamiętajcie o tym, że z kartą wieży jest tak, że później te, te nasze straty, to wszystko, co, co musieliśmy poświęcić, to wszystko, co nam zostało w jakiś sposób odebrane, zyskujemy, zyskujemy coś lepszego, bo po wieży przychodzi słońce. Więc nie zapominajcie o tym, miejcie to z tyłu głowy, nawet jeżeli sytuacja będzie dość ciężka, dość traumatyczna, będziecie mieli naprawdę jakiś tam ciężki okres, jeżeli chodzi o właśnie pracę, finanse, to nie zapominajcie o tym, że w pewnym momencie los się odwróci, karta się odwróci, tak? I w końcu będzie, w końcu będzie ok. Dobra, zobaczmy, jaką mamy drugą kartę dla Was, moje drogie wagi. No i widzicie, mamy asa, mamy asa kielichów, więc tutaj... Mm, myślę, że w pewnym momencie po prostu odzyskacie entuzjazm, odzyskacie siłę generalnie do tego, żeby pracować, do tego, żeby mm, szukać na przykład nowej pracy. Myślę, że będziecie po prostu w jakiś sposób robić plan, mm, jakąś strategię realizować i myślę, że to wszystko będzie po prostu y, w końcu się działo u Was. W końcu będzie, będą plany przełożone na rzeczywistość. Może ta wieża właśnie popchnie was, Was do tego, żeby, żeby no coś zrobić ze swoim życiem, żeby znaleźć coś, w czym będziecie się faktycznie realizowali, w czym znajdziecie swoją pasję, w czym będziecie spokojniejsi.
Więc to jest naprawdę fantastyczna sprawa. Możliwe, że ktoś wyjdzie do Was z jakąś inicjatywą, na przykład, nie wiem, jakiś znajomy z przeszłości, znajoma, albo, albo nawet nie z przeszłości i powie, no dobra, no teraz nie masz pracy, no to w takim razie może zrobimy coś razem, może, mm, może rozpoczniemy razem jakiś biznes. Ja, ja na przykład też nie jestem szczęśliwy w tym, co robię, spróbujmy. Więc tutaj mogą pojawić się, pojawić się jakieś takie efekty i mam nadzieję, że faktycznie w jakiś sposób taki zwycięski wyjdziecie z tej nie do końca przyjemnej sytuacji. Trzymam za Was mocno, mocno kciuki. I zobaczmy, co mamy dalej. I ostatnia karta, jaka tu się u nas pojawiła, no to jest Rycerz Mieczy. No ten Rycerz Mieczy pokazuje nam, że w końcu po tych, po tych zmianach, tych takich nie do końca wydających się na niekorzystne zmiany, potem już się przystosowujemy, zaczynamy to rozumieć, ale już tutaj, tutaj to się zaczyna dziać. Tu się zaczynają dziać dobre rzeczy. Tutaj e, właśnie te niespodziewane zmiany znowu się przytrafiają, tylko że z wieżą zazwyczaj jest tak, że to są zmiany no, no nie na najlepsze na początku, nie wydają nam się najlepsze, tak? A tutaj to są już zmiany naprawdę na to dobre, tak? Są takie pozytywne zmiany, niespodziewane, ale pozytywne. E, bardzo możliwe, że bardzo szybko po prostu się wyliżecie z tej wieży. Bardzo szybko po prostu przekierujecie swoje, swoją energię na coś innego, na coś, co bardziej, e, co wydaje się bardziej rozwojowe, wydaje się ciekawsze dla Was. Możliwe, że w coś zainwestujecie, co potem przyniesie Wam zdecydowanie wyższy zysk, gdy, nawet gdybyście, mm, na, nawet gdybyście zostali w tej starej pracy, to tutaj to ta nowa, nowa sytuacja wydaje się zdecydowanie bardziej e, obiecująca. No naprawdę to wygląda dobrze, mimo tego, że wieża się pojawia na początku, e, ale, ale później karty są bardzo, bardzo pozytywne, więc myślę, że ten moment wieży może być dotkliwy, złagodzony właśnie tym tutaj rycerzem mieczy. No i przechodzimy do ostatniej części czytania, a mianowicie do czytania na ducha. Więc zobaczmy, co u Was, moje drogie wagi, jeżeli chodzi o Wasze emocje i odczucia właśnie w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zobaczmy, mamy tak ósemkę mieczy odwróconą. Ta ósemka mieczy pokazuje nam, że mimo tego, że czasami mamy jakieś, czujemy, że czegoś nie mamy, że mamy jakieś wady, że po prostu nie jesteśmy pewni siebie, to warto po prostu przejąć kontrolę nad tym wszystkim. Warto właśnie odwrócić to e, takie negatywne myślenie, zmienić je w pozytywne, czasami zmienić właśnie wady w swoje największe zalety. Em, możliwe, że czasami będziecie mieć e, takie trochę limitujące Wasz potencjał myśli. E, I myślę, że część z Was w ogóle będzie miała problem z takim skupieniem się na jednej rzeczy. Możliwe, że będziecie bardzo łatwo się rozpraszali, e, ale generalnie myślę, że mm, W momencie, kiedy właśnie się otworzycie na, na nowe, na te zmiany, to naprawdę wszystko się pozmienia. Na takie wasze podejście do życia, podejście do samego siebie, docenienie samego siebie się zmieni. E, uwolnicie się od takiego ograniczonego mm, pola widzenia. I myślę, że to, takie, to będzie wasze takie poszerzenie horyzontów. To jest naprawdę niesamowicie ważne. Um, następną kartą jest E, też odwrócona szóstka kielichów. Aż zerknę na talię, czy nie tasowałam odwrotnie, ale nie, mam też w normalnej pozycji kartę, no. E, ale z tego co widzę, to, to jest znowu powtórzone to, o czym mówiliśmy przez całe czytanie. E, to jest nasza przeszłość czasami się za nami ciągnie, nasze traumy, jak są niewyleczone, to będą po prostu cały czas obok nas, będą chodziły z nami jak taki najbardziej wierny pies. Mm, I myślę, że to jest czas po prostu na to, żeby, żeby się od tego uwolnić, urosnąć, dorosnąć może w ten sposób mm, i w jakiś sposób po prostu oderwać się od tego, co było kiedyś. Oczywiście też to zaakceptować, bo tak jak mówiłam, najważniejszym krokiem w procesie leczenia jest właśnie akceptacja. Więc w momencie, kiedy zaakceptujecie, że no tak się zadziało w mojej przeszłości, takie sytuacje wynikały, takie po prostu mm, takich ludzi przyciągnęłam, przyciągnęłam w swoje życie, do swojego życia, trudno, teraz to zmieniam. Teraz jestem otwarty, otwarta na zmiany i gotowy albo gotowa właśnie je wcielać w życie. E, więc to jest czas po prostu, żeby odejść od tego, co nas hamowało w przeszłości i żeby nie powtarzać tego samego cyklu non-stop. I myślę, że Wy wewnętrznie to wiecie, bo no w końcu ta karta coś pokazuje, tak. Wy wiecie to, że się trochę kręcicie w kółko, a czas po prostu możliwe, że się od tego uwolnić. Znaczy na pewno, żeby się od tego uwolnić. No i zobaczmy, jaka jest ostatnia karta. No i znowu mamy rewersa, no i mamy czwórkę kielichów w odwrocie. No ta karta no, na pewno pokazuje jakąś waszą taką wewnętrzną frustrację, potrzebę izolacji, ale myślę, że to jest, Wam się wydaje, że ta potrzeba w Was istnieje, ale tak naprawdę mm, to wcale nie, nie do końca jest to. Myślę, że jak wyjdziecie i trochę się będziecie socjalizować i właśnie spotykać z ludźmi, możli-, możliwe, że zyskacie ciekawszą, lepszą perspektywę. Jak będziecie się izolować, no i udawać, że ta potrzeba istnieje, bo moim, ta, moim zdaniem ta potrzeba no, nie istnieje, to, no to po prostu jeżeli będziecie cały czas siedzieć sami, no to będziecie tylko i wyłącznie pogłębiać się i zakopywać się w tym swoim dołku niedoli, tak? A jeżeli wyjdziecie mm, i będziecie próbowali, chociaż próbowali, jakąś intencję minimalną w to włożycie, e, żyć normalniej, to myślę, że Wam to się zdecydowanie bardziej e, będzie podobało, będzie bardziej, e, bardziej dla Was mm, efektowne i, e, i mam nadzieję, że faktycznie tak tu będzie się e, u Was, no, dojdziecie do tego momentu, że będziecie gotowi, żeby, żeby właśnie spróbować zrobić coś poza swoją strefą komfortu. Dobra, moje kochane wagi, dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze czytanie. Mam nadzieję, że w jakiś minimalny sposób chociaż z Wami rezonowało. Dawajcie znać oczywiście w komentarzach. Pamiętajcie też o lajkach i subskrypcjach, za które jestem niezmiernie wdzięczna. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia!